Dzień dobry. Zapraszam na kolejną pigułkę wiedzy z Expert for You. Tym razem odpowiemy sobie na pytanie, jakie są zasady składania korekt deklaracji w przypadku kontroli podatkowej lub kontroli celno-skarbowej. Jeżeli chodzi o kontrolę podatkową, to przypominam, że przeprowadzana jest ona przez właściwy urząd skarbowy, więc w przypadku kontroli podatkowej zazwyczaj następuje zawiadomienie o planowanym wszczęciu kontroli podatkowej, potem oczywiście następuje wszczęcie kontroli podatkowej i kontrola podatkowa kończy się doręczeniem protokołu z kontroli. Jeżeli do tego protokołu macie Państwo zastrzeżenia, to oczywiście je składacie i odpowiedź na zastrzeżenia wtedy też kończy kontrolę. Więc w przypadku kontroli podatkowej my mamy prawo do złożenia korekty deklaracji. Jeżeli przykładowo kontrola była wcześniej zawiadamiana, bo od tego zawiadomienia są oczywiście wyjątki, czasami kontrola wszczynana jest bez zawiadomienia, ale w przypadku, jeżeli otrzymalibyście Państwo zawiadomienie o planowanej kontroli, a urząd może wszcząć tę kontrolę wtedy nie wcześniej niż po siedmiu dniach od doręczenia zawiadomienia, to dopóki kontrola podatkowa nie jest wszczęta, nawet jeżeli jest zawiadomiona, to możecie Państwo złożyć korektę deklaracji. Ta korekta może spowodować, że na przykład urząd od kontroli odstąpi. Natomiast jeżeli przed wszczęciem kontroli podatkowej Państwo nie złożyliście korekty, no to wtedy możliwość złożenia korekty deklaracji za ten kontrolowany okres istnieje dopiero po zakończeniu kontroli, czyli po doręczeniu protokołu z kontroli podatkowej. I tu oczywiście co do zasady nie ma jakiegoś ograniczenia czasowego, czyli nie musimy tej korekty pokontrolnej złożyć czy to w czternaście dni, czy w dwadzieścia jeden, czy w trzydzieści. Pamiętajmy jednak, że jeżeli kontrola wykazała jakieś nieprawidłowości, to urząd ma pół roku od zakończenia kontroli na wszczęcie postępowania podatkowego. My nie wiemy, czy urząd dokona wszczęcia po miesiącu, po dwóch, po trzech, czy po, dopiero po pół roku, prawda? No więc o, oczywiście, jeżeli mamy zamiar e, złożyć korektę pokontrolną po kontroli podatkowej, no to musimy oczywiście zrobić to, zanim postępowanie podatkowe zostanie wszczęte. Więc jeżeli już zdecydujemy się na tę korektę pokontrolną, to im szybciej, tym lepiej. Natomiast nie ma tu jakiegoś szczególnego wskazanego w przepisach limitu czasowego. No, limitem jest moment wszczęcia postępowania podatkowego. W praktyce zazwyczaj to postępowanie podatkowe po kontroli wszczynane jest dopiero po kilku miesiącach, więc niewątpliwie spokojnie około tych dwóch, trzech tygodni, czy nawet miesiąc macie Państwo na tę korektę pokontrolną w przypadku kontroli podatkowej. Natomiast w przypadku kontroli celno-skarbowej, to kontrola celno-skarbowa przeprowadzana jest przez urzędy celno-skarbowe. No i tu oczywiście procedura wygląda nieco inaczej, bo Urząd Celno-Skarbowy nie zawiadamia z natury rzeczy o planowanej kontroli. Natomiast ponieważ tego zawiadomienia się nie stosuje, no to jeżeli Urząd Celno-Skarbowy wszczyna kontrolę celno-skarbową, Państwo macie czternastodniowe okienko na złożenie korekty, czyli mm, wszczęcie kontroli podatkowej już blokuje nam złożenie korekty do zakończenia kontroli podatkowej, natomiast w przypadku kontroli celno-skarbowej czternaście dni od jej wszczęcia mamy prawo złożyć korektę. Jeżeli tę korektę Urząd Celno-Skarbowy zaakceptuje, to odstąpi od kontroli. Jeżeli z kolei ta korekta nie zostanie zaakceptowana albo my jej nie złożymy po wszczęciu, no to znowu do zakończenia kontroli celno-skarbowej no, złożyć korekty już nie możemy. Wtedy czekamy na zakończenie kontroli celno-skarbowej. Ona kończy się doręczeniem wyniku kontroli i teraz jeżeli ten wynik kontroli wykazuje nieprawidłowości, to, to tu mamy już ściśle czternaście dni na korektę. Więc jeżeli kończy się kontrola celno-skarbowa doręczeniem wyniku kontroli, to tu mamy czternaście dni na korektę. I tu jeżeli w ciągu czternastu dni tej korekty nie złożymy, bądź złożymy, a nie będzie ona zadowalająca dla Urzędu Celno-Skarbowego, to automatycznie z upływem, po upływie czternastu dni wszczyna się postępowanie podatkowe. Więc tu pamiętajmy, że po kontroli celno-skarbowej, po jej zakończeniu mamy tylko czternaście dni na korektę. No i tutaj jeżeli w ciągu czternastu dni ją złożymy i Urząd Celno-Skarbowy uzna, że ona uwzględnia wszystkie nieprawidłowości, no to wtedy oczywiście odstąpi od wszczęcia postępowania podatkowego. Więc to jest ta różnica między tą procedurą korygowania deklaracji w przypadku kontroli podatkowej i w przypadku kontroli celno-skarbowej. Za tę pigułkę wiedzy dziękuję i zapraszam na kolejną.